Cześć, dzień dobry, jestem Silver, a to jest Magic4Fun. Dzisiaj pokażę wam najlepsze według mnie karty z Shadows over Innistrad. Tutaj najpierw trzeba zaznaczyć to, że będę brał pod uwagę zarówno siłę tych kart, jak i ich flavor, więc jeżeli karta nawet nie jest jakaś mega topowa, to i tak może tutaj trafić ze względu na to, że jest fajnie stworzona pod względem fabuły, czy pod względem po prostu historii. Zaczynajmy. Program powstaje przy wsparciu sklepu Planeswalker.pl. Single, produkty sealed, akcesoria wszelkiego rodzaju, turnieje stacjonarne i o wiele więcej znajdziecie właśnie tam. Pierwszą kartą musi być oczywiście Archangel Avacyn, ponieważ to wokół niej kręci się cała historia tego dodatku. Jak pewnie wiecie, Avacyn została stworzona przez Sorina, aby chroniła Innistrad podczas jego nieobecności. Jednak w wyniku wielu zdarzeń została uwięziona wraz z demonami w Hellvaulcie, potem jednak została oswobodzona, no i obecnie miała znowu oczyszczać świat, w sensie niszczyć zło i chronić ludzi przed na przykład wilkołakami, zombiakami, wampirami itd. Jednak w wyniku jakichś nieznanych zdarzeń jeszcze Avacyn dostała takie jakby prania mózgu i troszkę za bardzo wzięła sobie do serca to ochranianie ludzi i zaczęła raczej oczyszczać świat, w sensie, że bawić się świętą inkwizycję. Teraz jej śnieżno-białe skrzydła są zabarwione krwią ludzi również, którzy sprzeciwili się tym nowym porządkom, gdzie ona zabijała każdego, kto stawał jej tylko na drodze i nie zgadzał się z jej brutalnymi metodami. I to też jest ukazane na karcie. Po lewej stronie widzicie Archangel Avacyn, czyli tę jej taką dobrą postać, a po prawej stronie Avacyn the Purifier, która można powiedzieć już, posmakowała ludzkiej krwi. A teraz przejdźmy do efektów. Flash, Flying, Vigilance. To wszystko jest takie typowe dla aniołów, ponieważ anioł nagle ma się pojawić, gdy jest jakaś ciężka sytuacja i uratować kogoś. Tak więc jeżeli na przykład przeciwnik zagrywa removal, tutaj możemy zagrać tę kartę i potem wprowadzi efekt, co potem pozwoli nam uratować naszego stworka. Gdy Avacyn wchodzi na pole gry, kreatury, które kontrolują, otrzymują niezniszczalność do końca tury. Czyli właśnie to, o czym mówiłem, chroni nasze stworki w jakiejś kryzysowej sytuacji. Tak jak należy. Jednak gdy w jej obecności umiera stwór, który nie jest aniołem, następuje przemiana Avacyn w Avacyn the Purifier na początku naszego następnego upkeepu. Czyli tutaj zakładam, że zdarzy się jakaś taka kryzysowa sytuacja, która właśnie narobi jej pranie mózgu, ponieważ teraz będzie już czerwoną kartą, czyli bardziej taką agresywną, pochłoniętą emocjami, będzie 6 na 5 flying i z efektem, który mówi, że gdy następuje przemiana w Avacyn the Purifier, zadaje 3 damage'u każdej innej kreaturze i każdemu przeciwnikowi. Tak więc zabija również nasze stworki, jak i stworki przeciwnika oraz dotkliwie rani przeciwnika. Karta wydaje się być niewiarygodnie potężna ze względu na wiele różnych możliwych kombinacji, na przykład z Eldrazi Discipler, albo po prostu ze względu na jej efekt, ponieważ po pierwsze ta niezniszczalność naszym stworkom będzie potężnym ciałem na polu gry, potem zrobi mass removal, I zostanie sama, tak naprawdę będzie dalej 6 na 5 flying. Myślę, że na pewno zobaczy grę, ale nie chcę się już nad nią rozwodzić, bo już dość dużo powiedziałem, tak więc przejdźmy dalej. Declaration in Stone jest kartą, która była znana, zanim w ogóle była znana, czyli pokazali nam najpierw jej art, a potem efekt. Oczywiście ludzie przewidywali, że będzie jakaś niesamowicie potężna, no i w sumie nie pomylili się. A więc tak, Declaration in Stone jest sorcery, które exiluje wybraną kreaturę i wszystkie inne kreatury pod władzą tego jednego właściciela, które dzielą z tą exilowaną kreaturą imię. Potem właściciel tych kreatur robi investigate, czyli robi śledztwo za każdą kreaturę, która nie była tokenem i została zexilowana w ten sposób. Investigate polega na tym, że kładziemy sobie artefakt na polu gry, który pozwala nam za opłacenie many dobierać kartę. To oczywiście jest w dużym skrócie, ale tutaj nie o efekt chodzi, znaczy też chodzi, bo ta karta jest niesamowicie potężna, to jest removal na dowolną kreaturę za dwie many, tego już dawno nie mieliśmy. Ale tutaj warto spojrzeć na obrazek, ponieważ on również jest wielkim nawiązaniem samej fabuły. Akcja rozgrywa się w zamku rodziny Markow, czyli domu rodzinnym Sorina, można powiedzieć, naszego mrocznego planeswalkera wampira. Jeżeli się przyjrzycie, to zobaczycie, że to wszystko jest takie zniszczone, po prostu powykrzywiane w każdy sposób, a do tego w ściany i w każdy w ogóle element tego budynku są jakby wtopione wampiry, słudzy Sorina. I w sumie Sorin tak patrzy na to wszystko na zasadzie I don't give a fuck, no ale mimo wszystko raczej jest trochę wnerwiony, bo to jest robota nikogo innego jak Nahiri, czyli litomancerki, którą mieliśmy nadzieję, że zobaczymy na Zendikarze, bo ona z niego pochodziła, no ale tam jej nie było, ona w ogóle przez jakiś czas była, no w ogóle nie wiadomo było, co się z nią działo. No ale okazuje się, że jest na Innistradzie, no i trochę jest wnerwiona Sorina, dokładnie wiadomo dlaczego, podejrzewam, że dlatego, że mieli taką umowę Sorin, Nahiri i Ugin, że gdy pojawią się Eldrazi, no to nagle mają oni również też się pojawić i z nimi walczyć. No ale tak się nie stało, Zendikar został skazany na pożarcie, więc być może Nahiri się teraz będzie mściła. Oczywiście wtedy Ugin nie żył według tej starej fabuły, no ale teraz jakby trochę żyje, no zobaczymy. Ale raczej jemu Nahiri odpuści, myślę, że bardziej chodzi o Sorina. No i to wszystko, co powiedziałem, potwierdza również nasz flavor text, który mówi, że wiadomość była dość jasna dla Sorina. Nahiri odwiedziła zamek rodziny Markow. Myślę, że tutaj jest bardziej położony właśnie nacisk na słowo zamek, bo troszkę go obróciła do góry kołami i zrobiła to, co zrobiła z mieszkańcami. No ale karta oczywiście również jest potężna, tak jak powiedziałem, na pewno będzie grała. Teraz coś bardzo, bardzo flavorowego, który może zobaczyć jakąś grę w standardzie, ale równie dobrze może być zwykłym crap erkiem, który po prostu wygląda fajnie, jest zrobiony fajnie. Thing in the Ice jest to stworek za dwie many 0 na 4 Defender, który wchodzi na pole gry z czterema oznacznikami lodu. Ice Counters po prostu. W momencie, gdy rzucamy instant lub sorcery, zdejmujemy jeden z tych counterków, a gdy już ich w ogóle na sobie nie mam, to następuje przemiana w Awoken Horror. Ten z kolei jest kreaturą 7 na 8, który mówi, że gdy następuje ta jego przemiana, to cofa wszystkie kreatury, które nie są horrorami, na z powrotem ręce właścicieli. Tak więc zazwyczaj zostanie sam na polu gry. Tutaj jest bardzo fajnie zrobione to, że faktycznie macie tą ukrytą kreaturę, taką nie wiadomo w sumie co, bo jest zniekształcona w tym lodzie.
Płynie statek, no i raczej niczego się nie spodziewali, a tu nagle surprise, wyskakuje wielki kraken, który ich pożera, cały ten statek zostaje zniszczony, rozrywana na strzępy, jest w ogóle inna kolorystyka, bardziej agresywna, taka bardziej mroczna. Naprawdę fajnie stworzone. Zresztą Kraken Horror to rzadko kiedy się zdarza, prawda? Tak po chwili zastanowienia stwierdzam, że to może zagrać w jakichś kontrolkach jako taka karta niespodzianka. No umówmy się, że jeżeli deck cały składa się z czterech kreaturek i ewentualnie jakiegoś Planeswalkera, no i do tego wszystkiego dochodzą same instanty, sorcery, to dlaczego by nie? A nawet jeżeli nie będzie widziało jakiejś tam poważnej gry, no to zawsze w forfanowych konstrukcjach może się znaleźć. Fajne nawiązanie do poprzedniej naszej wizyty na Innistradzie jest Aberrant Researcher, czyli po prostu nasz Delver of Secrets, który był stworkiem kiedyś 1 na 1, potem zmieniał się w 3 na 2, a teraz jest 3 na 2, czyli właśnie taki jak był, jak go zostawiliśmy, tylko że kosztuje 4 many, co w ogóle jest ciekawe, bo okazuje się, że po przemianie z tego stworka za 1 many był jakby stworkiem za 4 many, jest taki potężny, to tłumaczy, dlaczego tak gra w Pauperze, dlaczego tak grał w Modernie, dlaczego tak mega sycił w standardzie. No ale do rzeczy. Widzimy tę samą postać, którą ostatnio zostawiliśmy po przemianie. No troszeczkę mu jakby przybyło ludzkich cech, już nie wygląda jak czysty robal, no bo już ma główkę, ale dalej zostały mu skrzydełka, zostały mu nóżki. I co najważniejsze, kontynuuje swoje eksperymenty. Ogólnie tutaj był taki szalony naukowiec, który stwierdził, że będzie robił modyfikacje genetyczne, tylko w którymś momencie zabrakło mu królików doświadczalnych, no i po prostu stwierdził, że skoro nie ma nikogo innego, no to równie dobrze może poeksperymentować na sobie. No i poniekąd mu się udało, stopniowo. Tutaj widzimy, że następuje druga przemiana, zaraz do niej przejdziemy. Ale najpierw zerknijmy na samą kartę. Human Insect Flying 3 na 2, czyli to, co widzieliśmy poprzednio na drugiej stronie Delvera. Na początku naszego upkeepu kładziemy górną kartę z naszej talii na cmentarzu. Jeżeli był nią instant lub sorcery, to następuje transformacja, czyli jest to nawiązanie z powrotem do tego efektu, który odsłaniał górną kartę. No i dodawaliśmy oczywiście normalnie potem do ręki, ale mogliśmy ją wcześniej odsłonić. No i jeżeli to był instant i sorcery, to wtedy następowała transformacja. No ale wracając, tu jest właśnie tekst taki, że metamorfoza jest procesem. On to mówi. No i właśnie proces chyba się skończył, ponieważ następuje przemiana w perfected form, czyli formę idealną, formę sperfekcjonizowaną, coś takiego. W każdym razie olbrzymi insekt 5 na 4 flying. Najpierw był naukowcem, potem był średniej wielkości robaczkiem, a teraz jest wielkim robalem, który właściwie może rywalizować z niejedną bestią, która mieszka w lesie. Umieściłem tą kartę właśnie dlatego, tak jak wspomniałem, że jest nawiązanie do topa, który był w poprzednim dodatku. No i właściwie dlatego, ale ta karta być może będzie grała, znaczy być może, raczej będzie grała w Limited, natomiast w takich formatach Constructed wątpię. Tak czy inaczej jest fajna, jeżeli będzie opcja dostania go na folii, no to pewnie go sobie kupię. Ogólnie od nowego Innistradu ludzie spodziewali się dwóch rzeczy: mitycznego zombiaka oraz mitycznego werewolfa, czyli wilkołaka. Dostali jedno i drugie, to drugie w takiej trochę innej formie niż można byłoby się spodziewać, ale o tym potem.
Natomiast zombiak jest Relentless Dead, zombie 2 na 2 za dwie many czarne, czyli taki typowy hardkorowy zombiak, który ma umiejętność Menace, czyli będzie ciężko blokowalny i to jest fajne, ale najważniejsze efekty są poniżej. W momencie, gdy umiera, możemy zapłacić jedną czarną manę, jeżeli to zrobimy, cofniemy go z powrotem na naszą rękę. Dodatkowo, gdy umiera, możemy zapłacić X, a jeżeli to zrobimy, wybieramy zombiaka z naszego cmentarza z łącznym kosztem many X i on wraca z powrotem na pole gry. Tak więc jest to taki reanimator dla naszych zombiaków. Dodatkowo ciężko go jest od tak zabić, ponieważ zawsze będzie miał opcję powrotu na rękę i potem cofnięcia kolejnej kreatury i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo jest to nawiązanie do karty, której w tym momencie nazwy nie pamiętam, trochę wstyd się przyznać, ale na pewno wam ją wrzucę w postprodukcji. Na tamtej karcie była horda zombiaków wdzierająca się do tej świątyni, no a tutaj mamy już taki widok, że faktycznie wdarły się, no i ten ich prowadzi. Myślę, że ta karta zobaczy grę w jakimś agro albo po prostu zombiakach. Jeżeli nawet nie w standardzie, to w modernie bardzo prawdopodobne. Bardzo potężnym stworkiem, który jest również kartą promocyjną, no i jest mega flavorowy, jest Elusive Tormentor, czyli wampir 4 na 4, który umożliwia nam zdiskardowanie karty, opłacenie jednej many dowolnego koloru i swoją przemianę. Zanim przejdziemy dalej, spójrzcie na obrazek. Tutaj widzimy, że wampir zakrada się do okna. Tam w tle widać jakiegoś dziadka, który siedzi przy kominku. No i chyba zasnął, niczego się nie spodziewa. No i potem po przemianie we mgłę widzimy, że wdziera się ona przez to okno, pod którym wcześniej stał wampir. Tym razem mamy ujęcie po prostu z perspektywy ręki, można powiedzieć, tego dziadka, który tam siedział przy kominku. No i teraz też jest fajny efekt. To już jak się przemienia wiemy, no ale spójrz na tę drugą stronę. Hexproof, niezniszczalność, czyli odporność na zaklęcia, no i właściwie ciężko go zabić. Nie może blokować i nie może być blokowany. No to jest dość jasne. No i gdy atakuje, a nie jest blokowany, to możemy zapłacić 3 many. Jeżeli to zrobimy, następuje transformacja, czyli wraca do postaci 4 na 4. Tak więc po pierwsze ta karta będzie bardzo ciężka do ubicia, ponieważ zawsze bez większego trudu może się zmienić tego hexproofa, niezniszczalność. Dodatkowo napędzam tutaj niektóre mechaniki, które wymagają zdiskardowania karty. No i oczywiście fakt, że sam z siebie jest nieblokowalny, to sprawia, że odpalenie tego drugiego efektu, zapłacenie tych many nie będzie jakieś skomplikowane. No i od tak będzie wjeżdżało za 4 punkty obrażeń przeciwnika. I w ogóle fajnie to jest ujęte, że ta mgła jest odporna na zaklęcia, niezniszczalna, czyli no nie da się z tym nic zrobić, tak jak było we wszystkich opowieściach o wampirach. No i nie można się przed tym w jakikolwiek sposób bronić. No i nagle potem wampir atakuje w ostatnim momencie, wysysa krew twojej szyi. Zerknijmy jeszcze na to, jak wyglądają karty w wersji promocyjnej, czyli Buy Box Promo. Tutaj Elusive Tormentor jako taka ładniejsza pani. No a z drugiej strony faktycznie mgła w kształcie człowieka tym razem. Tylko tutaj jest o tyle fajne, że chyba ona wdziera się przez dziurkę od klucza albo przez wizjer, ale wizjera raczej wtedy tutaj w tych czasach nie było, także przez dziurkę od klucza.
Bo widzimy taki strumień mgły, ale według mnie, szczerze mówiąc, ten art pierwszy jest lepszy. Czyli karta flavorowa, karta silna, fajnie. Ludzie martwili się, że nie będzie dobrej karty jako first dropa do Monoreda, no ale oczywiście zostali rozczarowani, ponieważ mamy Felcronach Gorger albo Georger, nieważne. Stworek 2 na 1 za jedną czerwoną manę. Jest to Vampir Berserker, który ma bardzo ciekawy efekt. A dlaczego ciekawy? Dlatego, że zazwyczaj stworki one dropy, które mają dwa z przodu w redzie, miały jakiś drawback. Pomijamy tutaj oczywiście Goblin Guide'a i pomijamy Monastery Swiftspear. No ale ta karta według mnie może zajmować dzięki temu efektowi, który zaraz Wam przedstawię, miejsce w top 3 stworków na pierwszą turę w Monoredzie. Jeżeli chodzi o Modern, no a o standard to już w ogóle nie mówię. Każdy wampir, który kontroluje, który nie jest na polu gry, ma Madness. Koszt Madness odpowiada jego kosztowi. Madness chodzi o to, że jeżeli zdiscardujemy kartę, to spada ona na exile, a jeżeli tak się stanie, no to wtedy możemy ją zagrać za ten koszt Madness, czyli za ten odpowiednik kosztu many. Tak więc po pierwsze jest to dobry drop na pierwszą turę do Monoreda, po drugie jest to świetna opcja, jeżeli chcemy stworzyć Black Red wampiry, które prawdopodobnie zobaczą jakąś grę. Może nie będą topami, ale na pewno jest możliwość, żeby istniały, tym bardziej jeżeli mówimy o modernie. Olivia Mobilized for War. Jest to Vampir Knight, legendarna kreatura, którą znam już z poprzedniego setu, z którą było troszkę zabawy, jeżeli chodzi o artwork. Tutaj też jest dość śmiesznie, no znaczy wiem, że to jest zbroja, ale mimo wszystko wygląda, jak miała trzy palce u stóp. No nieważne, lepiej, żeby miała trzy palce, niż żeby miała coś innego, czego normalnie powinna mieć, prawda? Hashtag kto wie, ten wie. Stworek 3 na 3 z Flying, który mówi, że gdy inna kreatura wchodzi na pole gry pod naszą kontrolą, możemy zdiskardować kartę. Czyli może odpalić na przykład Madness tutaj. Tak czy inaczej, jeżeli to zrobimy, kładziemy +1/+1 counterek na tej kreaturze, która właśnie teraz weszła na pole gry oraz ona otrzymuje haste i staje się wampirem. Tak więc, jeżeli stworzymy deck Black Red Vampires, czyli w tych kolorach, które tutaj widzimy, no to będziemy mieć pewnie dużo tanich kreaturek, które będą praktycznie wszystkie mogły mieć haste, dodatkowo ten Madness będzie mógł się odpalać bez większego problemu, bo już mamy ten nasz One Drop, mamy Oliwię, oczywiście dochodzi też Drana z poprzedniego setu oraz inne wampiry, które są tutaj już gdzieś widoczne. Są jakieś tam commonowe, uncommonowe, które kosztują 1, 2 many. No ogólnie wygląda to całkiem ciekawie. Kolejną kartą, która zasługuje na uwagę z wielu powodów, jest Anguished Unmaking. Jest to instant zatrzymany, który exile wybrany non-land permanent oraz oczywiście traci w związku z tym 3 życia. No ale czym to jest naprzeciwko zexile'owania dowolnej karty, która nie jest lądem, czyli na przykład Planeswalkera, kreatury, enchantmentu, artefaktu. Power level tej karty jest olbrzymi, tutaj fakt, że tracimy 3 życia, jest takim stabilizatorem, ale myślę, że w standardzie spokojnie będzie grała na dwóch, trzech sztukach w jakichś takich biało-czarnych taliach. Być może zobaczy też grę w modernie, chociaż tam mamy Vindicate, który jest no właściwie bardzo podobny, ale trochę lepszy jednak. To jest też fajny bardzo art, który oddaje jakby zakończenie tego setu. Widzimy tutaj pokonaną Avacyn, z której Sorin wysysa manę, której użył, żeby ją stworzyć. No i ona odchodzi jakby w niepamięć, po prostu przepada z powrotem.
No i bardzo to jest fajny flavor text, który mówi, że Sorin stworzył Avacyn, dlatego okrucieństwem poza wszelkim wyobrażeniem i bólem, którego nie da się opisać, był dla niego obowiązek kończenia jej żywota na zawsze. Oczywiście jest to moje takie wolne tłumaczenie, no ale mniej więcej oddaje to, o co chodzi. No ogólnie Sorin myślę, że miał dość spore nadzieje związane z tym swoim stworzeniem, czyli Avacyn, no ale trochę to nie wypaliło, no i to jest tak, jakby musiał przyznać się do olbrzymiej porażki. Jeszcze tutaj warto pokazać drugi art tej karty, który będzie promką również, chyba na Game Dayu, jeżeli się nie mylę. Tak czy inaczej będzie dostępny jakoś łatwiej. No art również jest tutaj całkiem niezły. Trochę jest jeszcze teraz niewyraźny, no ale to pewnie kiedyś będzie lepszy. Jednak ten mi się bardziej podoba. No i na sam koniec zostawię Arlinn Kord, czyli nową Planeswalkerkę, całkiem nową postać w historii Magica. Jest to pierwszy Planeswalker, który jest wilkołakiem. Dodatkowo jest to wilkołak, który potrafi zmieniać się według własnej woli, a nie według faz księżyca czy czegoś tego typu. Arlinn kosztuje 4 many i wchodzi na dzień dobry z 3 kontrkami lojalności, więc jest troszeczkę zaniżona, ale nie bez powodu, bo jest mega potężna. Za +1 do końca tury do jednej kreatury otrzymuje +2/+2 oraz Vigilance i Haste, więc będziemy mieć potężnego atakera oraz prawdopodobnie zostanie nam z niego dobry bloker. Chociaż myślę, że raczej będziemy używać tego efektu za 0, który kładzie tokena 2 na 2, który jest wilkiem na polu gry pod naszą kontrolą, a następnie następuje transformacja Arlinn Kord w Arlinn Embraced by the Moon. Tutaj jeszcze tylko wspomnę o tym, że konterki przechodzą na drugą stronę, tak więc nic się tutaj nie zmienia. Jeżeli założymy mieliśmy 3, no to dalej mamy 3. I na efekcie +1 kreatury wszystkie, które kontrolują, otrzymują +1/+1 oraz trampki do końca tury. Tak więc jeżeli mamy dużą armię stworków, to one nagle zaczną się przebijać przez blokerów przeciwnika i zazwyczaj nam wygrają grę. Pod warunkiem, że oczywiście, że mamy ich dużo. Na efekcie -1 Arlinn zdaje 3 damage wybranej kreaturze lub graczowi oraz wraca do swojej poprzedniej formy. Czyli mamy tutaj do czynienia z Lightning Boltem wbudowanym na karcie i to będzie wyglądało tak. Wprowadzamy tę kartę, robimy sobie wilka 2/2, który będzie świetnym blokerem. Potem następuje transformacja, w następnej turze zadajemy 3 damage przeciwnikowi, potem znowu następuje transformacja, znowu robimy tokena, znowu 3 damage'u i tak w kółko. Ta karta właśnie przez to, że jest tak łatwa w użyciu, wydaje się niesamowicie potężna, sama się broni bez większego trudu, potem zadaje jeszcze obrażenia kreaturze lub graczowi. Coś wspaniałego. Dostajemy emblem, który mówi, że kreatury, które kontrolują, otrzymują taką umiejętność jak haste oraz możliwość stapowania się i zadania obrażeń równej swojej sile wybranej kreaturze lub graczowi. Tak więc jeżeli mamy dużo stworków albo po prostu jakiegoś jednego dużego stworka, no to nagle można wygrać grę, ale to jest bardzo to łatwe do obejścia, wystarczy przeciwnik nam oczyści pole i nic z tego nie będzie. Czyli tak jak mówiłem, skupiłbym się na umiejętności Arlinn Kord +1 oraz 0 oraz umiejętności -1 na Arlinn Embraced by the Moon. Ogólnie karta jest niesamowicie hypowana przez wszystkich, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teoretycznie jest bardzo potężna, w praniu może się okazać, że nie będzie taka dobra, ale to wszystko zależy od tego, jak się metagame ułoży.
No i tak naprawdę to tyle. Omówiłem te karty, które najbardziej się podobają ze względu na flavor, czy ze względu na swoją siłę. Jeżeli macie jakieś propozycje swoje, to koniecznie podajcie w komentarzach. Być może jeszcze w przyszłym tygodniu zobaczymy coś nowego. Teoretycznie jest to bardzo możliwe. Nie widzieliśmy w ogóle jeszcze lądów w ogóle do tego setu, poza tablandami oraz kilkoma rarkowymi, które jednak nie dają żadnego koloru many konkretnego, bo dają manę bezkolorową. Oczywiście wciąż możemy liczyć na to, że przedrukują jakieś stare fetche, albo że przedrukują landy z poprzednich core setów, no albo po prostu te, które były na Innistradzie. Szczerze mówiąc, nie chce mi się w to wierzyć, no ale niektórzy jeszcze żyją nadzieją. Wiem, że to można oczywiście jakoś tam sprawdzić sobie po numerach kart, czy po alfabecie po prostu, ale ja się w to nie bawię, sprawdzam spoilery, no i za bardzo się nie zagłębiam, żeby sobie nie zepsuć niespodzianki. Za tydzień myślę, że wrzucę wam odcinek, który będzie was przygotował do pre-release, tak jak to robię za każdym razem, gdy wchodzi nowy dodatek. Omówimy sobie mechaniki, omówimy sobie ogólnie zawartość paczek, które będziecie dostawać na pre-release, co z nimi robić. A tymczasem ja się żegnam. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, do komentowania oraz do lajkowania na fejsie, być na bieżąco nie tylko z tymi filmami, które wrzucam, ale również z innymi materiałami, które publikuję, związanymi z Magic the Gathering. Do usłyszenia już niebawem. Cześć!